Nie, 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 laguje! O kurde! Moi drodzy, witam serdecznie po Sylwestrze.
Wszyscy oczywiście, ja jestem Niko i dzisiaj oglądamy Paliona i
Tutaj po krótkiej przerwie, 2 dni mnie nie było, ale już jestem i przyjaciele, znowu dzienne odcinki, witam was serdecznie, kolejny film. A na początku tego odcinka chcę wam powiedzieć tylko, że dziś na dodatkowym Palion Games serdecznie zapraszam, macie link w opisie, wszyscy tam zerkajcie.
ucisz mamę! Chwila!
Będzie. Drodzy, co dzisiaj robimy w Wojanowicach? Ostatnio w Wojanowicach znowu niedobre rzeczy się dzieją.
Włączamy
Ostatnio i no jakąś furię lekką popadł i patrzcie, co tu się dzieje.
Palion.
Tutaj jest całe bobodziarki są rozwalone. No ostatni, no patrz, on jest samotny, zobacz, jaki on jest smutny. Bardzo smutny. Cały zniszczony przez TNT jest i co się stało? Czekaj, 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 bo jakie to jest porąbane, to jest całe Wojanowice, to jest coraz gorzej w tych Wojanowicach. Patrzcie, to jest rozwalone, to już jest tak to już jest brzydko. Nie, no to będzie trzeba jakoś ponaprawiać, to jest ohydnie. Naprawdę, to jest wszystko tak poniszczone. Ale moi drodzy, dzisiaj idziemy tam do tajnej bazy właśnie Herobrine'a, do tajnej bazy, w sumie to jest komnata bardziej. Może ma jeszcze jakąś inną tajną bazę, będziemy wszystko szukać, poszlaki jakieś inne i tak dalej. Moi drodzy, idziemy tam, bo jak pamiętacie, tam były diamenty, w sensie bloki diamentów. I dzisiaj planuję je ukraść od Herobrine'a. Mam nadzieję, że pewnie na pewno się wkurzy, ale nie będzie wiedział, kto to i ja z Wojanem się nimi podzielę. Pójdę do Wojana i zostawię mu w skrzynce. I teraz idę właśnie po te bloki diamentów. Dzisiaj taka bardziej jakby kradzież Herobrine'a, bo Pipek mnie denerwuje, wiecie o tym. Bardzo mnie denerwuje Pipek i to trzeba zmienić. Robi tu jakieś tory przeszkód, inne jakieś dziwne rzeczy. I coraz ten Herobrine coraz staje się groźniejszy. Nic nie kryje jeszcze w tej bazie, ale idziemy właśnie na razie pokopać te diamenty i poszukać czegoś więcej, bo może coś przeoczyliśmy ostatnio i oczywiście, moi drodzy, subskrybujcie ten kanał. Dziękuję wam wszystkim za 300 tysięcy widzów, ale kto nie subskrybuje, subskrybujcie ten kanał i lecimy po większą liczbę osób. Dobra, moi drodzy, schodzimy tam, wszystko już wam pokazałem w Wojanowicach, bo żeby wyjść stamtąd, to będzie ciężko, czekajcie. Wszystko wam pokazałem, Wojanowice są troszkę poniszczone, okej. Pamiętamy, dobra, musimy przejść znowu przez ten, czekajcie. Dobra, idę szybciej? No dobra, w miarę szybciej idziemy. Idziemy jak najszybciej tam się przedostać. Nie wiem w sumie, czemu to przechodzę, zamiast zniszczyć te pajęczyny i po prostu mieć już to z głowy i będzie łatwiejsze dojście, wiecie co? No dobra, jest o wiele szybciej. <laughs> Ale o nie, zapomniałem o tym. Dobra, mamy zbroję, ale zapomniałem o tym, że musimy znowu skakać. <gasps> Ja pierdzielę, co ja robię? Ja nie mam mam tutaj fire protection, dlatego w miarę nie bierze mi HP. No to jest akurat bardzo dobre. Zjedzmy sobie jak najszybciej steka. Dobra, skaczemy jeszcze raz. Okej. Ta 180 jest przewalona. Albo skaczemy tam od razu, bo ja chcę tylko diamenty dzisiaj. Dzisiaj ja nie mam zamiaru parkurów żadnych przechodzić. Ja chcę dzisiaj diamenty zdobyć. Jezus, udało się! Jaram się w opór, <laughs> bo ja nie umiem tego zrobić. Dobra, udało mi się. Fest, dobrze. Schodzimy tam. Gdzie były te diamenty wszystkie? O Jezus, tu też jest ten park. Ale ja zawsze wchodzę w ten...
A, przestań się palić, Paweł, przestań się palić. Przestań się palić. W sumie mam niby kobla, mogę się podbudować, ale nie chcę mu tutaj nic stawiać. Nie będę mu nic stawiać. Przejdźmy już tego parkura normalnie. Okej. A, te 360 jest porąbane. Ale jednak jestem najlepszy w tą grę. Jak ja mam stąd wyjść? Aha, dobra, dobrze idę. Bardzo dobrze idę. Okej. Parkour. Aha, teraz muszę tak. Ekstra. Dobra, moi, idziemy na sam dół teraz. Idziemy na sam dół. Jest wszędzie lawa w ogóle, nie? Ale dobra, te diamenty. Ile będzie? Obstawiajcie w komentarzu, ja obstawiam za jakieś dwa diaksy. Dwa diaksy. Czy ja powiedziałem dwa diaksy? Dwa staki diamentów. Okej, tutaj przechodzimy. I tu jest chyba już ta tajna baza. Tajna baza, w sensie to jest bardziej jakiś pokoik. Dobrze? Nie no, chyba dobrze idę. Co to jest? Co tu jest? To jest jakiś cave. To może jest jakieś tajne Nie, dobra. Już myślałem, to jest po prostu jakaś dziura zrobiona niechcący, tak mi się wydaje. Tak, tutaj nic nie ma, tutaj nie, no nic nie ma, okej. Zabudujmy to, żeby nie było, okej. I wchodzimy tu do góry, czy jesteśmy już... Tak jest, ile tego tu jest, widzowie. Ja i kopiemy wszystkie diamenty, jakie tutaj są. Zabieramy je i dzielimy się na pół. Właśnie, jeszcze Kati przecież. Do Kati też damy, bo i tych diaksów będzie tyle, że to jest masakra. Ile bloków będzie? To będzie tak dużo tych bloków, ale kurde, my ogramy, to jest wszystko jego. On się może nieźle wkurzyć, mam nadzieję, że nic nam nie zrobi takiego. Tylko oddamy mu nie całą część, bo ja to przemielę od razu nie na bloki, tylko zrobię tak, że to będą po prostu diamenty zwykłe, nie z bloków. I nikt nie będzie wiedział, ile ich jest po prostu. No Herobrine raczej nie będzie mu się chciało liczyć. Ja pewnie ma game moda, to co może ile chce wziąć. To chyba jest żaden problem, co nie? Dobra, zbieramy te wszystkie diamenty, że coraz ich sprawdzimy, ile ich jest. W ogóle spali, mam nadzieję, że żaden blok się nie spali, bo każdy blok jest taki drogocenny w miarę, nie? 9 diamentów, to jest na wagę złota wszystko. Dobra, tutaj trzeba być ostrożnym. Tutaj też. Okej, tutaj też. Dobra. Dobra, mamy to. W ogóle mam za cicho dźwięki z tego, kurde. Ja mam tak cicho w Minecrafta, to fajnie. Okej, mamy ile? O mój Boże. Ile bloków? Jeszcze cały tron mu zniszczy. O, właśnie, pamiętacie tron? Tam w tronie miał diamenty i tak dalej. Dobra, zmieniamy te diamenty na bloki. O Jezus, ile... Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 staków. 10 staków, czajcie to? Okej, to zniszczymy. Okej, to też zniszczymy. Dobra, i teraz musimy przejść.
O, dobra, szybko, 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 ja nie chcę spalić się, ja mam tyle diamentów, nie mogę zginąć. Nie, dlaczego? Ja nie mogę, ale to bije damage'a. Dobra, uciekamy stąd, widzowie. Jezus, przestań się palić. Będę musiał się podzielić. Dobra, damy tak, dla Kati. Musimy to podzielić. Dla mnie, dla Wojtka. Dobra, dla Wojtka niech będzie najwięcej w takim razie. Albo to podzielę jeszcze w sumie. Dla każdego coś dobrego. Dla Wojtka niech będzie tyle. Okej, ja mogę mieć najmniej. Ja mogę mieć najmniej. Niech będzie już. <laughs> Dobra, spitalamy, idziemy jeszcze do tronu Herobrine'a, bo tam właśnie są też diamenty i złotko, więc to ja wszystko mu kradniemy, moi drodzy, bo dzisiaj napadamy właśnie, on nie wie jeszcze, że wiemy, że ma jakąś tajną bazę. To nie jest tajna baza, to jest jakaś, nie wiem w ogóle, jak to nazwać, to nie jest tajna baza, on tam miał bardziej skarbiec taki jakby, nie? Dobra, to było tutaj, tak, bo to było zaznaczone. Wchodzimy, dobra, jesteśmy. Kto pamięta te miejsce i ogląda poprzedni odcinek, pisać w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko, moi drodzy, ja wam przypnę serduszko wszystkim. Dobra, czekajcie. To mu nie będę nic niszczył. Zbieramy mu tylko to i przemieniamy na tego, na cobblestone'a. Na cobblestone'a to przemieniamy. Dobra. Dobra. Jak ja zapomniałem. O nie, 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 nie. Dobra, to było tak? Czy to było tak? Nie, to było tak. O, ekstra. Co to jest? Dobra. Tu jest jakieś przejście. Ja pierdzielę, widzowie. On jeszcze coś ukrywał. Czekajcie, zmieniamy to tak, żeby on nas... Dobra, mamy... To jest jako tron. Ja pierdzielę, coś tam jest. Ale się robi creepy. O mój Boże, co to jest? O nie! Jakiś zombie tam jest, tam są konie. Tam są konie i tam są pandy, tam są! Ja pierniczę! Czy wy widzicie, co my teraz znaleźliśmy? Czy widzicie, kurna, znaleźliśmy? To jest niesamowite. Jak dobrze, że się dowiedzieliśmy o tym, widzowie. Herobrine ma jakąś tajną własną armię. Ile ich tam jest? Patrzcie, tu są jakieś, nie? Kurde, jak ja mam teraz ten? Jest jakiś park, jakieś porąbane dzisiaj. Mój Boże, już wchodzę w jakieś pułapki, ja nie mogę. Dobra, robimy ten parkour. Idziemy do pand, idziemy najpierw do pand. Na sam początek do pand, musimy je uwolnić. Tylko kurde, jak my je teraz ten? Dobra, ja robię ten. Ja robię most dla nich. Nie ma co. Trzeba zrobić dla nich most. Te pandy są trochę grube, to trzeba troszkę większy most dać. Jezu, jak my przedostaniemy tutaj. Dobra, to innym razem. No na razie uwolnimy po prostu te pandy. Ej.
Tak? Jedna. Dobra, wydawało mi się, że ich jest więcej. Dobra, i teraz tak, musimy zejść stąd. Dobra, przeskoczmy. O właśnie, jak my tam spadnie... Jezus, co tam się dzieje? Co oni robią? Oni giną wszyscy tam. Oni wszyscy giną. Czemu oni się przytulają do siebie? O mój Boże, bo oni do mnie lecą. Patrzcie, co tu się dzieje. Oni się wszyscy na mnie patrzą. Aż mi laguje Minecraft. Mogę ich zabić? O kurde. Dobra. Jezus, co tu się dzieje? Krowy jeszcze są uwięzione. Ja pierdzielę. I co ja mam zrobić? Ja to... Atakują mnie te... Jezus! Szybko! Dobra, jesteśmy przy krowach, jak dobrze. Mój Boże. To już mi przez to laguje, ich tu jest za dużo. A zrobić jakiś most czy coś takiego. Dobra, ja muszę zabić szybko tego zombiaka. Okej, zombie, chodź tutaj. Chodź tu, zombie. O Jezus, konia zaatakowałem. Nie, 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 nie. Koń, czemu ty giniesz? Nie, koniu. Jezus. Nie moja wina, no zbagował się. Ja pierdzielę, co ja mam teraz zrobić? O, tu można ich wydostać. Tu można ich wydostać. Chodźcie szybko, koniki.
Dziękuję za film i dziękuję.